W imieniu Rady Duszpasterskiej, jak i całej wspólnoty parafialnej mamy ogromny zaszczyt złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia imieninowe. W tym roku Twoje święto wypada zaledwie 3 dni po uroczystości ciała i krwi Chrystusa. Jeszcze świeżo mamy w pamięci, kiedy w uroczystej procesji pod Twoim przewodnictwem zgromadziła się ogromna większość naszej wspólnoty parafialnej. Już następnego dnia, w piątek, pielgrzymowałeś razem z dziećmi, które niedawno przystąpiły do pierwszej Komunii Świętej do Matki Bożej Kębelskiej. Dziękujemy Ci serdecznie za Twoją wielką aktywność na różnych płaszczyznach. Już przecież za moment rozpoczniemy największą inwestycję parafialną ostatnich lat – ogrzewanie kościoła. Z całego serca życzymy Ci wielu, wielu łask Bożych na każdy dzień Twojej posługi w naszej parafii. Jednocześnie wstawiamy się za Tobą u naszego patrona, świętego Michała Archanioła, o dar mocy i wytrwania w swojej posłudze kapłańskiej. Szczęść Ci Boże!
Zapłać. Dziękuję pięknie. Dziękuję ślicznie. Dobrze, dziękuję.
Czcigodny kapłanie, czcigodny solenizancie, oto dziś przychodząc Duch Święty z darami od Ojca i Syna, niech Cię obdarza, drogi proboszczu i kapłanie, z owocu sadu Boga, mocą daru ze skarbca nieba, bo Ojciec poruszył Twe serce natchnieniem, miłością, racją służby, tak aby płynęła wspólna radość z posługi, która miała miejsce w dzień urodzin Ojca Świętego. To 24-letnie kapłaństwo, drogi nam kapłanie Twoje, w mocy Eucharystii pokoju, która prowadzi do bram Królowej Bogactw. Niech szczególnie dziś wzrasta duch, który rozporządza Twą mową i czynami, a Matka Boża Legionów niech zawsze będzie w pobliżu, utuli i pocieszy, ukołysze serce miłością spokoju, źródłem miłosierdzia i nakarmi mocą sił, zjednoczy z Bożymi skarbami, bo przecież tak łatwo ulec pokusom w obecnym świecie, więc niech chór anielski śpiewa pieśń radości nieba, a ta cisza ujmuje i serce celuje. Światło oplata i oczy prowadzi w Boży świat, a ziemia unosi i Święty Duch niech ci, czcigodny kapłanie, Twe serce poprowadzi i uleczy. Tak wiele tych świętych darów jest, ale prawdziwie wszystkie należą się i prawdą wyzwolą od pokus tego świata.
Niech zawsze słońce Królowej Legionu dla drogiego nam kierownika duchowego świeci, tym ciepłem miłość roznieca, zdrowie darzy, a wtedy dusza otworzy drzwi do pałacu Królowej Matki Kapłanów, a te potrzebne łaski, siły i zdrowia same przyjdą z pięknej liturgii słowa. Tego życzy Legion Maryi, co sieje iskry z winnicy Pana, która jest drogą, prawdą i życiem.